Rozpoznania tworzy, stworzy, wykonywałem i to się opiera bardzo często na analityce, wyprzedzając fakty, ruchy, posunięcia na, na, na tak zwanej planszy, co nie jest planszą, a życiem, w życiu przez antychrześcijan. Gdyby tak na ten tydzień teraz jeszcze, jutro się na przykład zdarzyło, ja w pracy czy coś, a któreś na przykład dzieci były wykorzystywane do stosowania demonizmów, ponieważ któreś mama mogła, mogła powiedzieć, że oho, oho, widzisz, a ten pan, ponieważ jesteśmy antychrześcijanami, czy stosują demonizmy, on by ciebie nie chciał na tej ziemi, on jest tutaj zły. To dziecko powinno się zapytać, dziecko powinno słyszeć, kiedy nie wiesz, to najpierw dziecko, y, które chciałoby stosować demonizmy, doświadcz tego, y, co żeś stosował, siał, rozsiewywał, czy twoi rodzice na sobie i wtedy zastanów się, czy chciałbyś kogoś takiego jako kompana w swojej paczce, czy ze sobą w ogóle mieć przy sobie. I z tym żyj, a nie mnie tą osobowością trój, bo ja to wybieram sobie raczej dobrze w życiu. Tak dla mnie, chrześcijańsko dobrze. Nie jestem sadomasochistą, nie jestem masochistą, jestem chrześcijaninem.